W końcu przyszło lato, a razem z latem przyszły wycieczki do lasów, pikniki na łące i zagrożenie czyhające w tych wszystkich miejscach. Czyli temat dzisiejszej rozmowy – kleszcze. Słysząc o kleszczach, wszyscy myślą od razu o boreliozie, to takie naturalne skojarzenie. Czy słusznie? Teoretycznie dwanaście do piętnastu procent kleszczy jest zakażonych tą bakterią, są ich nosicielami i są w stanie przekazać nam te bakterie podczas ukłucia. Natomiast tylko i wyłącznie jeden procent ukłuć spowoduje zarażenie się tą chorobą. Dzieje się tak, ponieważ zanim bakteria nas zarazi, nasz układ odpornościowy jest w stanie ją zwalczyć i wtedy wyprodukuje przeciwciała w klasie I G M, jeśli jest to zakażenie świeże, bądź w klasie I G G, jeśli jest to zakażenie stare. Stąd też może wynikać sytuacja, że jakaś osoba, która zrobi sobie test na przeciwciała i wyjdą one pozytywne, wcale niekoniecznie musiała chorować na tę chorobę. Dlatego też samo wykrycie przeciwciał bez objawów klinicznych nie uprawnia do rozpoznania choroby. Oprócz samej boreliozy kleszcze mogą przenosić również groźne dla zdrowia kleszczowe zapalenie mózgu, rickettsiozy czy babesziozy. Część z Was pewnie zastanawia się, jakie są w takim razie objawy boreliozy. A już Wam mówię. Często pojawiają się objawy grypopodobne, jak jakaś gorączka, dreszcze, bóle mięśniowe. Następnie takim dosyć charakterystycznym objawem jest rumień wędrujący. Cóż to jest ten rumień? Ano to takie zaczerwienienie, które powstaje wokół miejsca wkłucia kleszcza. Zazwyczaj ma powyżej czterech centymetrów. Pojawia się w miejscu wkłucia dopiero po siedmiu do trzydziestu dni. Więc jeśli po ukłuciu pojawi Wam się jakieś zaczerwienienie wokół tego miejsca, na przykład po dniu, po dwóch, raczej nie będzie to ten rumień. Więc wtedy sobie obserwujcie i jeśli to by się rozrastało, w środku pojawiłoby się takie charakterystyczne przejaśnienie, no to moment, żeby udać się do lekarza. To prawda, że borelioza nieleczona może doprowadzić do dosyć poważnych powikłań neurologicznych, kardiologicznych czy reumatologicznych, aczkolwiek na szczęście jest ona chorobą, która bardzo dobrze odpowiada na leczenie i gdy odpowiednio wcześnie je rozpoczniemy, jesteśmy w stanie wyleczyć do dziewięćdziesięciu procent pacjentów. A leczeniem jest podanie zazwyczaj doksycykliny. Jeśli mowa o kleszczowym zapaleniu mózgu, chorobie o ponad stukrotnie mniejszej zapadalności niż borelioza, no to jest ona również chorobą groźną dla zdrowia. Objawy jej pojawiają się mniej więcej po tygodniu od ukłucia i są to objawy grypopodobne, biegunka, nudności, wymioty, mogą utrzymywać się do siedmiu dni. Zazwyczaj ulega samoistnemu wyleczeniu, aczkolwiek często może prowadzić do powikłań neurologicznych. Na szczęście istnieje na nią szczepionka, więc warto się zaszczepić. Jak uniknąć zachorowania na choroby odkleszczowe? Nie dając się ugryźć przez kleszcza. A więc co trzeba robić?
Unikamy przebywania w zaroślach, długich trawach, na łąkach, w parkach. Trzeba być bardzo ostrożnym. Jak idziemy na piknik, wybierzmy jakieś miejsce bardziej na piasku. Na pewno pomoże noszenie długich ubrań, długich rękawów, długich nogawek. Kleszcze wspinają się na maksymalnie półtora metra, więc częściej wejdą nam na buty, na nogawki, niż spadną na głowę. Tutaj warto też wspomnieć, że kleszcze nie wchodzą na drzewa i nie siedzą na drzewach i skaczą nam na głowę albo spadają, tylko siedzą sobie właśnie na roślinach takich maksymalnie do półtora metra i zbieramy je, ocierając się o te rośliny. Tak samo jak w przypadku komarów, spryskujemy się środkami odstraszającymi kleszcze. Jeśli już wrócisz z wycieczki do lasu, na łąkę, do parku, dokładnie się przejrzyj. Przejrzyj sobie pachy, pachwiny, pod kolanami, za uszami, na głowie. Kleszcze lubią ciepłe i wilgotne miejsca, więc dokładnie je przejrzyj. No dobra, to co robić, jak już nas ten kleszcz ugryzie? Ano wyciągnąć go jak najszybciej. Im szybciej go wyjmiemy, tym mniejsze jest ryzyko zachorowania na jakąkolwiek chorobę, którą by mógł potencjalnie przenosić. Nie musimy w tym celu jechać na żaden S O R, do izby przyjęć, do lekarza. Wystarczy, że mamy szczypcę bądź zwykłą pensetę i wyciągamy tego kleszcza. Nie smarujemy go żadnym tłuszczem, nie smarujemy go alkoholem, nie ściskamy, ponieważ jest szansa, że wtedy zwymiotuje i mamy większe ryzyko zachorowania na choroby odkleszczowe. Należy złapać kleszcza przy samej skórze i po prostu jednym płynnym ruchem wyciągnąć go ze skóry. Nie wyciągamy go paznokciami, bo wtedy możemy go złapać niekoniecznie przy skórze i część pajęczaka może zostać w naszym ciele. Miejsce po ukąszeniu kleszcza należy po prostu przemyć wodą z mydłem. Zdarza się, że substancje zawarte w jego ślinie działają uczulająco na naszą skórę i może dojść do zaczerwienienia, jakiegoś swędzenia. Nie należy wtedy drapać rany, warto ją trzymać w czystości, żeby nie doprowadzić do wtórnego zakażenia rany jakimiś bakteriami na przykład.